Z tej strony Bizonik. Dzisiaj sobie pogramy w Rocket League'a, więc zostawcie łapeczkę w górę i subiczka, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, zaczynamy. 3, 2, 1, dobra. Nie wiem, ja sobie na bramie, bo jak mam ten cel, to ja ciągle stoję na bramie. Dobra. O Jezus Maria, dobra. Okej, zużyję sobie to. Dawaj, dawaj. Dobra, gość tutaj ogarnia, widać gierkę. Ej, poczekaj, bo coś ja teraz nie trafiłem, widać. O nie, poczekaj. Okej. Dawaj. No jak? Ej! Dobra, strzelił chłop gola, let's go. Uff, let's go. Szkoda, że ten gość nie ma mikro, to byśmy pogadali, ale to pewnie nie był z tego kraju, bo on nie, chyba by nie byłby z Polski, no. A jakby się jakiś cud przydarzył. Nie, ja nie mam busa, widzę, to jest przegrana. Albo jednak. Let's go. Naprawdę. Teraz musi mi tak dopisywać ten fart. Naprawdę. Nie, no ja nie mogę, samobuja. Yes, no dobra, to był mój błąd. Mój błąd, sorry. Nie, to nie tutaj. Nie. Dobra, nieważne. Dobra. Dawaj. Dobra, siemano. Teraz gol do mnie leci. Let's go. Siu. Co z nimi? Tak powiedziałbym szczerze. Ta tą rundkę, co sobie zagrałem, już po prostu dlatego, bo było 6-0 i miałam asa. Teraz wam tego skinka nie pokażę, bo nie zrobiłem. Bo zapomniałam.
Okej, o Jezus, ale chłop mnie ten? Chłop mi kazał zrobić tego. Dobra, imponująca obrona Essa. Nie wiem, Essa z nimi. Naprawdę. Łatwiutko. Let's go! Ile to było? Tych 80 km na godzinę. Wow. Ja w ogóle nie miałam tego, przypominam. Ale nie wiem, jakoś to strzeliłam. Jak do tego doszło, nie wiem. O Jezus Maria. Dobra, chłop to je obronił. Ale dobre obronienie, szczerze mówiąc, od niego. Nie! O Jezus Maria. Ale nie, ale teraz by... Nie, ale to jest imponujący fart, naprawdę. Takiego farta jeszcze nikt nie miał w tej grze, no nie. No nie, no nie oszukujmy się, naprawdę. Takiego farta jeszcze nikt nie miał. Dobra, essa. Nie wiem. Nie wiem, widzowie, chyba zrobimy Rocket, nie, zrobimy, o, widzowie, zwycięstwo przez podanie. Więc ja już się widzowie z wami żegnam, ale oczywiście nie będę taki, bo mecz trwał gdzieś 3 minutki, więc widzimy się już w kolejnym meczyku. No dobry, nie wiem. Ja go chcę mieć w teamie, bo on jest mega dobry, podoba mi się ten typek, naprawdę szacun do niego. Umie grać. No naprawdę kozak. Ja, poczekaj. Okej. No, ej, dobra, dawaj. Typio. Mielona. Mielona. Dawaj. Dawajcie. Sorry, ale ja tego nie umiem śpiewać jeszcze mielona. <laughs> Nie, no ja z tym mielonem mam powiązanie z UW, naprawdę. Ze mną jest coś nie tak. Dajcie mi tu psychiatryka, blisko. Nie, dajcie mi tu psychiatryka.
Zielone. Zielone bym powiedział. Tylko takie rip. Uuu, ale poleciało. Poleciało, robi wrażenie. Ej, ale ładne. Huh. Huh. Ale essa z nimi, naprawdę. Łatwo z nimi troszkę, bym powiedział. Dobra, dawaj FN. Dobra, jak nie chcesz, to ja teraz strzelę może. O ja nie... Ej, no nie, o nie, ale Batface teraz mi tak wyskoczył na uśmiech. Ja nie mogę. Jak ja tego nie zauważyłem? Nie wiem. Ale dobra. Dobra, nieważne. Nieważne. Ale okej. O Jezus. Nie. Dobra, przynajmniej już wiem, jak sobie z tym radzić wszystko. Dobra, obrona. To jest essa. Naprawdę essa, widzowie. No to dawajcie, dawajcie. No, nic raczej nie przeskoczy, no. No i co? No i co? Co mi teraz zrobicie? No i co niby? Ja nie mogę, dobra. Nie, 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 jak... Okej. Dobra, essa. Dawaj, dawaj, FN, dobra, dawaj. No i to wystrzelał, ale to chyba będę mógł to wystrzelić. Tak. Dobra. Dobrze mi teraz siada. A dobra, to leci tutaj, czyli... Nie, nie! Ja... Nie, widzowie, widzowie, nie, dzisiaj chyba coś... Nie wiem. Musimy to, widzowie, nadrobić, bo jak nie, to my to przegramy. Chyba wiecie o tym. Ale nie, ja bym to zrobił, gdyby nie to. Nie, posłuchajcie, gdyby nie to, że po prostu ja nie wiedziałam nawet, gdzie ta piłka jest. Tylko dopiero teraz się skapnąłem na tym, na replayu.
A nie, bo to jest nasza! A, nasza, nasza, nasza! To jest nasza! Jezus Maria. Ja już w ogóle kolorów tej no nie odróżniam. Coś widzę jest serio ze mną nie tak. Uhuhu, uuu, ja nie mogę, ten mecz jest god! Ten mecz jest god! Ten mecz jest god! Ten mecz jest, widzowie, god, nie. Najlepsze. To jest najlepszy mecz w moim życiu w Rocket League'u. Naprawdę. Naprawdę. Nie, no po prostu nie. Nawet tym golem on się nie przyjmuje, ale to było dobre. Nie, no. Widzowie, no róbcie shorty z tym. Róbcie z tym shorty, naprawdę. Jo, ale to dobra akcja, nie no widzowie. No, należy się dla mnie łapka w górę i subik. Bo co tutaj się dzieje, po prostu ja już nie mogę wytłumaczyć, co tutaj się dzieje. Nie, poczekaj, FN, dawaj. FN, a teraz ja tu. Dobra. Nie, FN, dawaj. Dobra, szczel. On tak to wybije i teraz ja stąd. Let's go! Naprawdę, oni sobie próbują sami samobuja strzelić. Naprawdę. Oho, 102 km na godzinę, oho. Coś chyba dostanę mandat. Nie no, bo to nie jest oczywiście realistic. Dostanę mandat jakiś. Bo to jest w końcu Rocket League. Jeśli nie dostaję mandatów. Dobra, dawaj. I sac, nie, ty nie, dobra. Kurde, myślałam, że oni znów tak wybiją i to by byłby kolejna dobra akcja, tylko że widzowie, męczy mnie, jak ja to jeszcze raz zrobię. Jak to jeszcze raz zrobię, to po prostu to będzie najlepszy mecz w moim życiu w Rocket League, naprawdę. Dobra, wyszczę to, dobra. Hop tutaj. O kurde, tylko 30 sekund, musimy działać. Musimy, widzowie, działać. Jak to przegramy, no to będę miał smutek na twarzy, dlatego, bo takie dobre akcje, a mecz przegrany. To bym miał smutek na twarzy. No nie. Smutek, widzowie. I to na pewno nie pobijemy. Więc za 4, 14 sekund chyba się już kończymy z odcinkiem. No nie no, ale widzowie, przyznajcie, przyznajcie, to było to po prostu nie da się wytłumaczyć, co dzisiaj zrobiłem z tymi przewrotkami.
Nie da się po prostu wytłumaczyć. No, więc widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku.